Hej, witajcie widzowie po raz kolejny w Don't Starve na dopingu. Witam was bardzo serdecznie. Dawno nie było żadnego odcinka, także no, tym serdeczniej. Niestety, no cóż, no swoje usprawiedliwienie nie mam nic poza tym, że no, tak jak w zasadzie chyba u każdego, tak jak i wszędzie, dużo, dużo pracy, straszny nawał, no i niestety, przepraszam, ale nie mam pojęcia, co my mieliśmy tu robić. Dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy w przerwie, wiem, zbierać króliki. Dowiedziałem się w przerwie kilku bardzo ciekawych rzeczy. Między innymi takich, że na przykład zimą nie rosną patyki, o czym nie miałem pojęcia. I pochrzaniło mi się z tymi królikami, jak widzieliście ostatnio. Króliczki zimą przecież są, a nie ma ich... Dopiero teraz noc? Ej, ej, ej! Nie! Nie! Szybko! A, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O Jezu, ho, ale fart. O Boże, co to się stało, że ja nie zauważyłem tego? Że to już się dzień kończy. W ogóle jakoś tak śmiesznie skończyliśmy, żebym wiedział, to bym zaczął od tego, od dnia. A co to się dzieje takie dookoła w ogóle? Jakieś wzmocnione ogrzewanie? Co to? Śnieg się topi czy coś? Dobra, nieważne. Dobrze, dowiedziałem się takich kilku fajnych rzeczy. Tutaj wiem, że właśnie co do tych królików, że to ich wiosną nie będzie, nie zimą, ponieważ wiosną zasypują swoje nory, nie wiedzieć dlaczego, no ale no, zasypują to zasypują, cóż ja mogę. Także teraz chyba póki zima, będzie trzeba nałapać ich dużo. Wypadałoby nam jakoś kiedyś zrobić lodówkę, aczkolwiek do lodówki potrzebujemy tych części takich, no tych, z maszyn. Nie wiem, jak one tam się nazywają dokładnie. Także troszkę lipa. No ale cóż, no i właśnie na wiosnę będzie trzeba już się zaopatrzyć tam w te silki od pająków, żeby mieć co jeść. Mam na myśli, o, przepraszam, mikrofonem ruszyłem. Mam na myśli mięsko ptaków. Boże, czemu te noce są takie długie? No, tak więc tak to mniej więcej myślę, żeby to wyglądało. Aha, nie, stop, zaraz, tak nic nie zrobię. O takim Co ty robisz? Co ty robisz, człowieku? Takim celem na dzisiejszy odcinek to myślałem, że właśnie będzie stworzenie m.in. Alchemy Engine'a i ogarnięcie tych królików. No, myślę, że już najwyższy czas na Alchemy Engine postawić, gdyż no, full nowych itemów dzięki niemu możemy zdobyć, tak? Czy ja mam jakieś jedzonko do przepalania?
To mi da helta, ale... No dobrze, nie dość, że daje mi żyćku, to jeszcze mi głód zapełnia tak samo. Nic nie traci, także fajnie. Ale więcej jedzonka niestety nie mam. Czyli cała ta wyprawa w zasadzie mało co nam dała. A szkoda, czy ja mam tylko 5. Ani nowych pułapek, ani nic z tych rzeczy, no. Dobra. Przeczekajmy do rana. Larari, larara. Dobra, Alchemy Engine. Musimy na króliki mocno popolować. Przydałoby się, wiem co by się przydało. Czy my tutaj mamy już własną farmę? Nie mamy, ale mamy tutaj bawoły. No to co? Wypadałoby zająć się już własną farmą. To też bardzo dobry sposób na jedzenie wiosną przecież. Kiedy to króliczków nie będzie, a silk przecież nie jest nieskończony, a i wędka. Tyle rzeczy człowiek by chciał zrobić. A tak mało, kurczę, surowców i czasu na to. Dobra, lecimy. Nie do końca wiem, czego ja tu chcę. Un moment, łopata, łopata, łopata. Chodź tu. Chodź tu, łopata, zbieramy wszelkie tutaj krzaki z berisami. Zrobimy jedną wielką hodowlę pod domkiem naszym. Okej. Ej, ja tu byłem ostatnio? Tu byłem ostatnio chyba, bo tu zobaczcie, jak tu jest pusto. Nie, tam nie wchodzę, chociaż niby bym mógł, bo ten stan mojego zdrowia psychicznego jest całkiem, całkiem niezły. Sanity na całkiem wysokim poziomie. Ale idźmy na razie, pobutujmy troszkę. No, już pingwiny, czego, czego? O! O, będzie nawóz. Nie o tym myślałem. Będzie nawóz, coś mnie tu skisło. Chyba że mi totalnie skiśnie w ekwipunku jeszcze. Okej, tu mamy lód. Lód to jest bardzo fajna sprawa na lato, aczkolwiek kurczę, ja boję się tego lata, bo do tego lata to już by się przydało mieć lodówkę. Nakopalibyśmy wtedy tego lodu full. I tego, no i co i tego. No i kurczę, łatwiej byłoby przeżyć z tą taką czapeczką chłodzącą nas, a tak to... Tak to może być troszkę ciężko. Ja się boję, że ja was zaatakuję, jak ja spacją nacisnę. Czy ja tu mam jeszcze jakieś, słuchajcie, pułapki? Nie mam, ale mogę stworzyć i tam jeszcze postawić pułapeczkę.
Kurczę, nie bardzo wiem tak naprawdę, czy to tak się mocno opłaca, bo to strasznie daleko od domu jest. Dobra, królik, spadaj tam do norki. No i pięknie. Okej, strasznie daleko to jest od domu. Kurczę, nie wiem jak do tego podejść, no. Dobrze, czego nie potrzebuję? Nitro. Do tej pory nie wiem po co to. Wolę chyba wziąć nawóz. Okej, to tam widziałem jeszcze jeden królik jest. Tutaj wszystko przejrzeliśmy. Tu chyba trzeba przejść w dół. Ej! O co chodzi? Nie, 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 nie. O to. O to, dlaczego? Aha, już popołudnie tak zwane. Kurczę, a ja nawet nie mam tego. A, gdzie jest królik? To jest królik. A ja nawet nie mam... Czego nie mam? Czym ale nie, o tutaj mam przecież. Ach, gada głupoty jak zawsze. Okej, dobra. Pozbierajmy te rzeczy tutaj. Tak myślę, co z tymi królikami? Kurczę, ale pułapki to... Mały zysk z tego będzie, bo to w zasadzie codziennie musielibyśmy tutaj przechodzić tędy. W zasadzie niepotrzebnie tutaj rozpaliłem. Mogłem rozpalić tutaj. A, co mi tam? Rozpalimy dwa. A co? Niech wiedzą, żem bogaty. Aha. Ha! Okej, no dobra. Widzę, że głodujemy troszkę, to jeszcze by się przydało nam wszamać. A, weźmy, zeżryjmy je wszystkie. No i generalnie cała wyprawa po króliki skończyła się tym, że wszystkie zostały zeżarte, te, które się jeszcze nadawały do tego. No nic, dobra. To będziemy powoli wracać tam już do naszej bazy. I tak, co trzeba zrobić? Pająki. Pająki i silk. Czym ty jesteś? O nie! O nie! Idź sobie stąd. Idź sobie stąd. No way. Gdzie jest mój spear? Halo. Tu jest spear, dobra. Chociaż nic mi on nie da. Idź sobie. Nie przyłaź tu. Nie przyjdziesz?
Dobra, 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 dobra. Nie, no, a i właśnie tu by się nam przydał Alchemy Engine, bo byśmy sobie wzięli tego. Tego. I boomerang. I need food. I need food. 50. Nie, no spoko, nie świruj bażanta, młoda. Nie świruj bażanta, będzie dobrze. Będzie dobrze, wcale nie potrzebujesz tego fooda tak, jak ci się wydaje. Moglibyśmy w sumie tak troszkę iść w kierunku tego obozowiska. Ale jeszcze noc przeczekamy. Okej, to co? Koniecznie Alchemy Engine. Boomerang by się przydał na już jakieś takie bishopy. W ogóle co z tego bishopa ja mógłbym dostać? Bishop, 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 bishop. Aż sobie zapiszę normalnie bishop. Bishop. Okej, ja sprawdzę, czy przypadkiem jakieś części nie możemy z niego dostać, bo gdyby się udało zdobyć części i kurczę zdobyć jakoś ten, stworzyć lodówkę, byłoby super. Dobra, słuchajcie, ja przeżyję noc i po przeżytej nocy słyszymy się jeszcze raz. Hej, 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 witam was, drodzy widzowie, po raz kolejny nastaje nowy, już dziewiąty. Ha! Już nowy, już dziewiąty dzień, ja jestem z wami tutaj już z nową energią, ponieważ co? Ponieważ zrobiłem sobie ciut jednak dłuższą przerwę niestety, w zasadzie nieplanowaną, ale no jak to bywa, zadzwonił do mnie, że rej, żebyś mi nie zginęła. Zadzwonił do mnie jeszcze telefon w międzyczasie, także musiałem tam wyjść z tego, z Don't Starve'a pogadać troszkę, no bo trzeba było gdzieś spear. I tego, śmego, i tamtego. Lecimy na gońca szachowego. Dowiedziałem się, że jak podejdziemy do niego blisko, nie może nas zaatakować. On nas atakuje tylko z odległości. Chodź tu. O nie, chyba źle wyczytałem. Ale, no i pięknie, słuchajcie, mamy... O kurde. O kurde. A ciebie mogę zaatakować? Co ty mi zrobisz, jak cię zaatakuję? Czy ty mnie zabijesz? Nie, nie zabijesz mnie, ty w ogóle daleko odchodzisz. Okej, dobra, mamy... Skoro tak, to fajnie, bo zjemy sobie jeszcze królika. Zabijmy go najpierw. Zamordujmy biednego króliczka. Królika. Okej. Weźmy sobie, upieczmy tego króliczka. Na szybkości zjedzmy. Fajnie, mamy Purple Gema. Ja nie wiem, czy przypadkiem ten Purple nie jest od tego, od zamrażającego berła. Fajnie by było. Fajnie by było, gdyby od zamrażającego berła był. 49 mamy helta. Próbować go atakować, czy nie? Spróbujmy, dobra. Może nas nie zabije, co? Czy to naprawdę jest szachownica?
O nie! A! Nie, o Jezu, on za 40 hapsa bije. Nie, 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 nie. Get the fuck out! Go away! Go away! Dobra. Fuu. O Jezu, będzie trzeba go zatłuc, ale to nie, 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 nie ma mowy. Ojej, jejciu, jejciu, 9 hapsa, oby nas nic jeszcze tylko po drodze nie zaciukało. Jeszcze sprawdzam tutaj, czy nic... O, jeszcze jeden się złapał bardzo fajnie. No, rzeczywiście, tak daleko te króliki od obozowiska się nie opłacają totalnie. To zbierzmy sobie dwie pułapki, bo tyle jeszcze... O, jak super. Bo tyle mamy miejsca w ekwipunku. Ja mam nadzieję, że tam jeszcze gdzieś po drodze można te króliczki zdobyć. Dlaczego już mi się zimno robi? Co to ma być w ogóle? Słuchajcie, co to są za jajca? Nie mam czym rozpalić, nie? Nie, mam. Tym. Okej, kurczę. Alchemy Engine, no i byśmy zrobili ten grzejący myk. Kamień grzejący, Boże. I mamy te do lodówki, ale zarąbiście. Naprawdę zarąbiście. Dobra, ja myślę, że zrobimy tak. Upieczemy te króliki, bo i tak potrzebujemy czego? Potrzebujemy jedzonka dużo. Szkoda, że tam żadnego helta nie da. A nie, daje jeden. To niby niedużo, ale zawsze coś. Nasionek chyba nie mamy, nie? Tak się rozglądam. Nie, nasionek niestety nie mamy. Dobra, czy zdążymy dojść z samą pochodnią, jakby co? Ej, zdążymy bez przypału, chyba tam nie zamarzniemy, co? Dobra, myślę, że tutaj do tego skoczka wrócimy, go później zatłuczemy. Teraz idziemy sobie w dół i będziemy powoli, jakoś będzie trzeba kombinować Alchemy Engine'a. Mamy miejsce. A, guzik tam. Mniejsza z tym. Okej. Tego jajka i tak nie zdobędę, przestałem się łudzić. Pingwiny skaczą do niego jak porąbane. Siema, pingwinki. Czy ja dobrze idę w ogóle? Bardzo dobrze idę. Świetnie idę. Super. Super, super. Kupcia nas przywitała, bardzo fajnie. Czy my tu nie mieliśmy... Czy my tu nie... Słuchajcie, ja mam jakiegoś mindfucka. Ewidentnie mam jakiegoś mindfucka. Normalnie mi się chyba save'y mocno chrzanią. No na 100% mi się mocno save'y chrzanią, cholera. No wydawało mi się, że my tu mieliśmy już poustawione te, już mieliśmy krzaczki, hodowle jakieś powoli zaczęte. Ale guzik prawda, musiałem z jakimś starym save'em pomylić. Super, już patrzę, pajączki nam się respią, hunger, sanity. Nie, ale to niedobrze, jak nam tak sanity spada, ale tak. No dobra, a gdzie jest mój garnek?
Boże, ja naprawdę dodałem radę bez garnka? Naprawdę? Serio? Dajcie mi crockpota. Crockpot. 6 potrzebuję tego. 6 tych meczków. Gdzie tu jest? Gdzie jest moja pochodnia? Nie zrobiłem pochodni. Okej, dobra, jeszcze nawieziemy tutaj. Fertilize. Okej, weźmy sobie, kupcie tutaj. Kupcie tutaj. Pięknie, okej. Dobra, potrzebujemy pochodni. Build. Pochodni i będziemy potrzebować podpalić tutaj troszkę pełnia. Dobra, o kurde, ile was tu jest? Move your ass. Go away. O kurde, ja mam tylko 12 tego. Ja mam żyćku tylko 12, ja nie zauważyłem. Hehe. A ten hunger, ale mi to nie daje. Dobra, upieczony, bo mi to nie daje w ogóle życia. Health -1, mowy nie ma. <laughs> Zapomnij. Zapomnij, nawet... Idź sobie stąd. Czemu ty tu podchodzisz? Bo co, bo ciepło? Spadaj, rzemie stąd. Dobra, ja proponuję jeszcze, skoro tak, tutaj może zacząć sadzić trawkę, ona jakoś... Ona chyba źle rozmieszczona, Boże, ja muszę to jakoś przemyśleć i własny las jakiś postawić. Trawkę. Tutaj oczywiście, żeby one za blisko nie podchodziły, to można by było rąbnąć sobie o te. Tutaj weźmy sobie na króliczka jeszcze, jakby miał zamiar wychodzić. W zasadzie nie wiem, czy ja błędu nie robię, bo to powinniśmy... Cóż to jest? Powinniśmy naszą bazę wrzucić w miejscu, gdzie będzie stałe źródło jedzenia, dostęp do stałego źródła jedzenia. I co to jest? To pewnie te roślinki, które trzeba... A Jezu. Nie, wiecie co, to będzie trzeba jednak to wszystko pozmieniać. Będzie trzeba przenieść naszą bazę. Ja niepotrzebnie to tu wszystko posadziłem. Będzie trzeba przenieść naszą bazę i chyba wrócić tutaj. Tu się osiedlić, bo tutaj wiosną nie będzie jedzenia, ale będzie latem, jesienią, zimą. Tak też zrobimy. Tymczasem mamy noc w dniu 9. Mamy noc z dnia 9 na 10. Ja wam bardzo dziękuję za to, że oglądaliście. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu. Trzymajcie się. Na razie. Hej.